Cześć ludzie, witam was bardzo serdecznie, jestem Ryuk i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Arkham A... Bla, bla, bla. Jeszcze raz. trzy, dwa, jeden, start. Cześć ludzie, witam was bardzo serdecznie, jestem Ryuk i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Batman Arkham Asylum.
Whoever kills the Batman wins the grand prize. A night out with Harley.
Um, znajdujemy się tutaj teraz w ptaszarni, to jest chyba ptaszarnia, jeżeli się nie mylę.
Why bother?
Mamy do pokonania pięciu przeciwników, pięciu uzbrojonych przeciwników.
Easy for him to say, we're stuck down here.
E, musimy się dostać do rezydencji Arkham następnie. Mm, musimy się dostać do rezydencji Arkham. Ja mu tu nic nie zrobię, nie? O właśnie. Więc tak myślę, że jego to tutaj cichym nokautem będzie trzeba zdjąć.
Joker won't stop. I'm gonna do it.
Tak jest. I najlepiej szybko uciec na gargulca. A póki tamci mnie jeszcze nie widzą.
He's up top, in the treetops. The flying rodent we know he is. It looks like he's left you a gift up there.
Tak jest. I te teraz oni zaczną łazić i szukać mnie.
You heard Joker!
A, no i ja się muszę upatrywać, swojej szansy muszę w tym tutaj upatrywać, mm, aby podwiesić ich pod tymi gargulcami.
Man down! Over here! Come on, wake up! Damn it, he's up cold. Anyone got a way out of this? Shut up and keep looking. Batman?
Mhm.
Can you hear me? Show yourself! Hold up, I'm coming with you.
Tak, i oni teraz dwójkami będą chodzić. Um, muszę poczekać po prostu, aż oni się rozejdą.
I ever tell you the one about me and Batman fighting on top of the Gotham Library?
No nie gadaj, że trójkami będą chodzić, no bez sensu.
Not that scary. He's nothing. Probably not even a man.
You good office? Tell us you good. You know we're good.
Chyba ich... Dobra, nie chodzą trójkami, tyle dobrze. Widzę, że tu dwójkami chodzą.
Don't freak out. We can handle
Mhm, tych dwóch idzie na dół, jeden został na dole, ten jest tutaj. O, proszę. Ten do mnie wraca. Wraca czy nie wraca? Wraca. To my sobie go...
Remember, boys, look in every corner. He's a tricky one. Could pop out of anywhere.
No chodź tu, gnoju.
Does blow his head off.
No ty ciulu mały. Ale będzie wracać tędy. No chyba, że nie.
I'm not scared.
Hmm.
I don't like this. Don't like this at all.
No.
I see him! I see him!
Oż ty gnoju.
It's up there! Above us!
No, spieprzyłem to niestety.
Hey, someone help Bat Baby up off the floor.
Tak, ja wiem, że oni byli uzbrojeni, no spieprzyłem to, ale co zrobić?
He's up top, in the treetops. And the flying rodent we know he is. It looks like he's left you a gift up there.
Tak jest, tego tutaj będę mógł po podwiesić, bo spójrzcie, jeden został.
You heard Joker!
Um,
What are you doing? Ah!
Okej, w ten sposób e, pozbyłem się już dwóch. Zostało mi jeszcze trzech. Także teraz już będą trochę bardziej zdezorientowani. Nie wpadłem...
Keep you there. We've got bigger problems. Find the bat! Hold up, hold up.
Nie wpadłem wcześniej na to.
I'm coming with you.
E, tak jest, tych dwóch będzie we dwójkę chodzić, a ten jeden sam. I tego samego muszę jakoś jeszcze, kurde, rozkminić,
Come on, boys, he's just one man.
<clears throat> jak ich rozdzielić.
One man dressed like a lunatic and armed Go get him!
Ach, ta sztuczna inteligencja, nie wiedzą, co mają zrobić ze sobą. Mam nadzieję, że cały czas we trójkę nie będą chodzić, tylko się w końcu e, rozdzielą. Oj, przepraszam, w klawiaturę mi się uderzyło.
I'm not scared.
No to by było w cholerę bez sensu, jak oni by zaczęli łazić we trójkę. O, widzicie, ten jeden został na dole.
Found him. Man down, over here! You as well? I'm doing this.
Ciekawe, czy dwóch się da pod gargulcem podwiesić.
Anyone got a way out of this?
Chyba nie.
Find him or we're next, you hear me?
Szkoda.
Leave him here. Spread out and find the bat!
Hmm. No ten jest już tu podwieszony, więc nic mu nie zrobię niestety.
Listen, men, I'm reasonably sure there's no truth to the rumor Batman drinks human blood. At least I don't think so.
Tak jest, udało się następnego złapać.
They got me! Ah!
Czyli zostało jeszcze dwóch. Gdzie oni są?
This can't be happening.
Jeden jest na dole, a drugi jest tutaj.
It's just the two of you now. Bet you're wondering which one of you will be next. I know I am.
A teraz muszę po prostu ich cierpliwie śledzić i czekać, aż któryś znowu podejdzie pod gargulca.
I'm listening to Pull it together, man.
Wydaje mi się, że tamten pierwszy odważy się wejść do góry i,
What, what's going on?
i ja tam na niego będę czekał. A jednak nie. Skubany. Wejdzie czy nie wejdzie po tej drabince? Tu gdzieś jest, nie? Hmm.
I'll give you punks something to be scared about. Stop him, or I won't be happy.
Są bardzo zdenerwowani i często się odwracają, a co za tym idzie, nie mogę ich w jakiś taki e, sposób zajść, no bo spójrzcie, ten idzie tyłem i za chwilę odwróci się do przodu, więc trochę ciężko będzie ich zajść od tyłu i znokautować po cichu.
This isn't good.
Ech. Te sekwencje z tymi wrogami uzbrojonymi mnie trochę denerwują, bo są strasznie czasochłonne. Fuck, fuck, fuck. Aj, no ten gargulec jest zajęty, już nic mu nie zrobię.
Oh, pull yourselves together. You look like a bunch of little girlies.
No, no. Tak jest.
What are you doing? Ah!
Tak jak mówiłem, no... Trzeba wyczekać. Spokój, spokój i jeszcze raz spokój. Właściwie tego to mógłbym już pokonać w jakiś taki sposób. Um, po prostu w locie go kopnąć.
What? What's going on?
Bo został jeden. A jednak poczekam, aż będzie w takim miejscu, w którym będę mógł go dorwać. Może jak wyjdzie tutaj, to po prostu na niego zeskoczę. I tyle. Bo wydaje mi się, że jak zastosuję kopnięcie w locie, to wybiję mu z rąk mm, tą broń. No i jakoś go już tam potem e, znokautuję. Hmm.
I know you probably think you're stuck in a room with Batman hunting you down and you're the last one standing. Well, I got news for you.
Nie wierzę, że tracę już dziesięć minut tutaj w tym pomieszczeniu na same to, żeby po prostu...
You're right.
<sighs> żeby ich dorwać. No ej, chcę go kopnąć w locie.
What? What's going on?
Dobra, teraz jest przodem. Okej. Wszyscy załatwieni. Um, no to idziemy dalej, tylko gdzie ja mam w ogóle iść dalej? Chyba tutaj.
Hmm. Tam do góry chyba, nie? Gdzie jest to wyjście? Tu jest wyjście, tak? Tam mam iść? Tak jest, dokładnie w tamtym kierunku muszę pójść. <clears throat>
I want him dead! I won't let him hurt my babies again!
I can't believe you let poor little Ivy crying in her garden. She looks so sad.
O, się pospieszyłem z tymi batarangami teraz. <clears throat> O, ty, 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 f, ś.
I gave her a little titan. Oh, gotta say, the results are a little different. Shall I give her another? I think she wants it. Ah! They don't call you Ivy for nothing, do they, dear? I was hoping for a forty-foot killer plant, but you don't always get what you want, do you?
Okej, mamy tutaj um, ten znak, ale nie wiem, jak to się czyta, kurde. O, właśnie tak to się robi.
As Gotham's veins slowly filled with pain and suffering, the effects were felt everywhere. My father fell first, infected by some foul disease. My mother lived on, but only in a dream. I returned to the family home to care for her, where she remained in her bed for as long as her body continued.
Okej, widzę, że teraz jakimiś tutaj kanałami musimy się
Her tears kept me awake at night.
poruszać. E, nic tutaj ciekawego chyba nie ma. Tak, ale dostaliśmy się tym sposobem do drzwi. <clears throat> No i wychodzimy na... E, o, wychodzimy na dziedziniec.
Titan must be having a different effect on Ivy. Her plants are growing. They'll soon be out of control. Looks like the plants are mutating further. That pod appears to contain similar spores to the ones Ivy used to attack Gotham last year. They're deadly.
Dobra, mamy pięciu nieuzbrojonych przeciwników, ale co ja mam zrobić z tym, co? Roślina zmutowana pod wpływem, jeżeli wykryje ruch, rozsiewa śmiertelne pyłki. Zachować ostrożność. Wnętrze pnia należy zniszczyć? W sensie... Hmm. Trochę tego tutaj jest. O! O! Oż ty gnoju! Kompletnie cię nie zauważyłem. Ale już teraz cię zauważyłem. Eee, co ja chciałem? Ja chciałem żel wybuchowy. Ponieważ tutaj jest kolejny szaleniec. I kolejny knockout.
My journey lasted little over a month, visiting academics in both Metropolis and Keystone.
Kolejna kronika znaleziona.
I was exposed to a wealth of new ideas. I began my day returning home in good spirits, eager to see my wife and family. I ended it kneeling in their blood, broken fragments of my life pouring through dripping red fingers.
Okej, załatwiony kolejny. Um, ja muszę tymczasem uważać bardzo, ale to bardzo na te... Właśnie na to gówno. Hmm. Tu jest następne. Nie wiem jak... Ojej, tu jest następny. Chodzi o to, że nie wiem jak blisko do tego mogę się zbliżyć. Eee, ale... Mam teraz przecież linę. O kurwa. O, to nie było mądre. Fuck!
Okej, muszę wejść do środka, do rezydencji, na, na której teraz się znajduję. Jednak, no tam przed drzwiami stoi to gówno. Ta roślina. E, I nie bardzo wiem, jak ją pokonać. Hmm, jakieś pomysły? Ludziska? Hmm. Czy ja muszę bezpośrednio z nią walczyć? Kurde, gdzieś tutaj jeszcze było wejście, nie? Wcześniej którędyś tu wchodziłem. E, do środka, z tego co pamiętam. Ale nie pamiętam którędy. Chyba nie z tej strony. Jeśli wykryje ruch, zachować ostrożność. Aby unieszkodliwić, należy zniszczyć wnętrze pnia. Um. Aha. I wszystko jasne. Wystarczyło tylko podejść. No i tak jak, tak jak się spodziewałem, właśnie kurde, tutaj nie będzie wejścia. Byłoby to zbyt proste. E, ale nie pamiętam, którędy tu było to wejście. Gdzież, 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 gdzież? Dobra. Hmm. Może gdzieś tutaj?
Kurde, no, pamiętam, że którędyś tu wchodziłem do środka. Ale za cholerę nie pamiętam którędy, no niestety. Gdzieś tu, jak pewnie pamiętacie, była dziura w dachu, um, którą udało mi się wejść do środka. Ale gdzie to było? Może muszę jeszcze bardziej do góry iść? Nie wiem. No, tędy na pewno nie. Cholera jasna, no. Może tu na dół muszę zszybować. Hmm. Hmm. Słuchajcie, jestem w małej kropce, bo znowu nie wiem, gdzie iść. To znaczy, no wiecie, wiem, że mam się dostać tutaj do środka, do budynku, ale niestety nie wiem, jak tam wejść. Tam był ten bluszcz, który a no nie pozwala mi wejść. Wow, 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 wow. Ech. Hmm.
Kiepsko to wygląda, co? Poszukajmy, czy gdzieś tutaj czegoś nie ma. Kurde, coś gdzieś musiałem przeoczyć. No ewidentnie nie da się tutaj wejść, jak widzicie. Myślicie, że muszę zniszczyć wszystkie te rośliny, które tutaj są na, na tej... <sighs> na tym dziedzińcu? Dobra, wiecie co? E, nie wiem, nie mam pojęcia. Myślę, że dobrym pomysłem będzie zakończenie odcinka w tym momencie. E, coś pochodzę, pokombinuję, spróbuję się dowiedzieć, jak to zrobić. E, no i co? I, I dalej pójdziemy w kolejnym odcinku, także w tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć.